Buderus to marka urządzeń grzewczych o długoletniej tradycji i doświadczeniu. To wysokiej jakości, inteligentne systemowe rozwiązania grzewcze, gwarantujące maksymalny komfort użytkowania. Dzięki budowie modułowej systemy można dowolnie konfigurować. Buderus oferuje urządzenia wykorzystujące gaz, olej, paliwa stałe i odnawialne źródła energii, które mogą być stosowane w mieszkaniach, domach, osiedlach mieszkaniowych oraz innych obiektach komercyjnych i użyteczności publicznej. Buderus oferuje szerokie spektrum urządzeń grzewczych. Kolektory słoneczne wykorzystują energię słoneczną do przygotowania ciepłej wody oraz wspomagania ogrzewania. Pompy ciepła efektywnie i ekologicznie oraz prawie bezpłatnie wykorzystują energię z gruntu lub powietrza. Kotły kondensacyjne mogą osiągać sprawność powyżej stu procent. Aplikacja Easy Control pozwala na sterowanie systemem grzewczym w domu z dowolnego miejsca na świecie. Buderus. Ciepło jest naszym żywiołem.